Siema widzowie, lecimy z następną partyjką, setny odcinek serii. sto odcinków drogi do dwa tysiące pięćset. E, początek nie jest wymarzony, ale może utrzymamy dwa tysiące trzysta i, i wynik wtedy powinien być dobry. Przeciwnik gra tak bardzo niestandardowo, to ja ustawię się przez odwróconego Londona i... O Jezu. Co ten człowiek czyni? Dobrze, goniec G sześć, H cztery, H pięć. Wydaje się dobrym pomysłem. Yy, mógłbym wtrącić goniec E cztery, żeby wymusić F trzy, ale, yy, ale nie wydaje się, żeby to miało jakiś yy, bardzo duży sens. Nagranie włączyłem chyba? Tak, włączyłem, <laughs> doskonale. Yy, już mi się tak zdarzało kilka razy mówić do siebie przez dwadzieścia minut. Dobra. H pięć. Jak przeciwnik zbije, no to jest wszystko ok, a jak zapcha, to też nie wydaje mi się, żeby tutaj były jakieś szczególne problemy. No może ewentualnie ten skoczek być tutaj uciążliwy, ale mm, mamy wystarczająco dużo czasu, żeby takim, żeby, żeby przeciwdziałać takim, takim zagrywkom. Może hetman D sześć. Jakieś tutaj potencjalne szanse na atak przed przeciwnikiem się otwierają, ale wybieram hetman D sześć, a nie C siedem, bo D sześć jest bardziej aktywnym polem. Może bez sensu, bo sobie gońca zablokowałem, ale w każdym razie idea jest taka, że chciałbym zagrać E pięć. Tak, hetman C siedem było lepsze. Z jakiegoś powodu wybrałem bardziej aktywne pole, ale no nie pomyślałem o tym, że, że przecież muszę mieć jeszcze przestrzeń dla gońca. W razie czego będziemy się poprawiać, to yy, będzie trzeba poprawić pozycję ewentualnie. A na razie gramy E pięć, żeby, yy, żeby zdobyć jak najwięcej przestrzeni, żeby grać aktywnie, żeby nie grać zbyt płasko. Yy, skoczka zagramy na D siedem, żeby bronić tego pionka. Okej. O, no takie zagranie. Podoba mi się pchnięcie, blokada i, i C pięć. Po czym skoczek na C sześć będzie mógł stanąć. Tak, yy, szach to nie problem, bo mogę się zasłonić skoczkiem. Właśnie nie wiem, czy gońcem, czy skoczkiem. Skoczkiem. Goniec i tak nic tam na razie nie zrobi. Więc rozwijamy sobie skoczka. Rywal do przodu. Rywal do przodu, no to zapychamy to.
Kurczę, no trudna pozycja do gry. Nieprzyjemna. Może będę zmuszony robić długą roszadę. W ogóle to chciałem tutaj zagrać skoczek C sześć. Tylko jak roszadę zrobię? No, no jak w tej pozycji zrobię roszadę? Ta roszada będzie mi bardzo potrzebna za chwilę. Tutaj ta linia E otwarta mi naprawdę przeszkadza. Ale dobra. Skoczek C sześć. Zagrajmy aktywnie. Nie, nie grajmy pasywnie tylko po to, żeby, żeby wycofać króla, żeby się schować. Musimy zbudować jakąś kontrę. A tutaj mamy bardzo aktywnie ustawione figury i, i jest szansa na to, że coś nam się uda wywalczyć. Skoczek jest dobrze broniony. To zrobimy tak. Skoczek na B cztery, groźba jednych wideł, groźba drugich wideł. Co jest z tym chesscomem? Nie jestem offline. Mam piękny internet i wszystko działa. Proszę mi tutaj nie, nie wmawiać. Yy, dobra. Wchodzą widły. No właśnie, wchodzą widły i chyba jestem zadowolony. No mogę dostać szacha, król odchodzi, ale tu wszystko jest bronione póki co. Gram pod widełki. Nie powiem, pomysły ma przeciwnik ładne. Fajne pomysły. Ale ja też mam swoje triki. Chciałbym zbić tę wieżę. No ale on wtedy sobie tutaj rozwinie. Mogę zbić też tu. I wtedy przeciwnik musi się odrobinkę martwić tym, że trzeba to odbić. A można to odbić gońcem, ale... Dobra, wydaje się, że tutaj przeciwnik musi odbić w mniej korzystny sposób, bo musi odbić gońcem lub wieżą, a jak odbije w taki sposób, to lekkie problemy będzie miał. Lekkie, bardzo, bardzo lekkie problemy, ale zawsze. E, problem jest taki, że wchodzi ten skoczek i wchodzi ten hetman. No i domin- bardzo dominuje tutaj przeciwnik w pozycji. Super skoordynował wszystkie swoje figury i to rodzi duże problemy.
No ale zobaczymy. Zobaczymy, może, może jakoś tę partię ugramy. Nie wiem. Hmm. Trudno powiedzieć, na pewno nie jest łatwo. Może hetman B sześć. Czy ja tutaj gdzieś pff, przegrywam natychmiast? Nie jestem przekonany. No hetman B sześć wydaje mi się najlepsze, biorąc pod uwagę, że tutaj te figury wchodzą. Mogę dostać szacha, muszę odejść królem. Może będę poświęcał na przykład hetmana za dwie figury. Najgorzej, że nie mogę ruszyć królem i mam te wszystkie figury, które są powiązane tutaj z królem moim. Okej, i rywal po prostu zdecydował się odbić. To może, może najlepszym rozwiązaniem będzie najpierw wywalić tego skoczka. Bardzo się tutaj muszę bronić mocno. No, nie jest wesoło. Nie jest wesoło. Może jakoś tak zaktywizować wieżę. Czemu pokazuje ciągle te, te opóźnienia, to nie wiem. Ciągle się zmienia ta, ta kreska. No i całe szczęście. Wszystko jest ciągle bronione. Wszystko jest bronione w mojej pozycji. A, tak nie mogę oczywiście zbić, bo jest związanie, ale mogę zbić pionkiem. Czy to, że jest bronione, to nie znaczy, że, że nie przegram tego, bo, bo pozycję mogę mieć przegraną tutaj. Przy aktywności przeciwnika i powiązaniu mojego króla to prawdopodobnie mam przegraną pozycję, ale... E, no ale jeszcze trzeba udowodnić. E, przeciwnik jeszcze musi udowodnić, że, że to jest kompletnie wygrana. E, myślę, że przeciwnik tutaj rozważa poświęcenie hetmana na B siedem i dlatego tak długo myśli. Hetman B siedem, hetman bije, skoczek z widłami, król i skoczek bije, więc to jest zdobycie przynajmniej jednego pionka, król C siedem i następny pionek, więc materialnie pozycja się wyrównuje i przeciwnik prawdopodobnie ma trochę lepszą, albo dużo lepszą, trudno mi to ocenić.
Więc tak, tak, tak sobie myślę, że on planuje poświęcić teraz na polu B siedem. Alternatywną, alternatywą jest skoczek D sześć, poświęcenie skoczka i wtedy bicie na B siedem. No właśnie, do, właśnie, właśnie o tym mówię. Yy, I teraz motyw jest taki, że nie mogę odejść królem, bo, bo spada mi wieża albo w ogóle mata dostaje, muszę przyjąć tego skoczka i możliwe, że przeciwnik wygrywa po biciu na B siedem, bo za dużo figur atakuje punkt D siedem naraz. Yy. Tak, imponujący wariant ze strony oponenta. Mogę hetmana zaatakować, dostanę szacha, odejdę królem. I pytanie, czy ja jeszcze żyję? Nie, bo wchodzi szach, tu. Można po prostu zbić hetmana, można też szukać y, czegoś jeszcze bardziej agresywnego. Więc pogoniec D siedem chyba... Nie. Tu, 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 tu i jeszcze mam skoczka. Więc jak nie ma jeszcze jakiejś taktyki ostrej, to może przetrwam. Czyli goniec D siedem, król D osiem, skoczek C trzy, yy, skoczek C sześć, to, to ja też mam skoczek C sześć i żyję. Kurczę, jak ja przetrwam tę pozycję. Okej, wycofał się. <coughs> Wycofał się, czyli nadal żyjemy jakimś cudem. No i mamy cztery punkty przewagi. Mamy przewagę wieży, <laughs> chociaż to jest tak trudne do udowodnienia, że to jest przewaga jakaś. Patrzcie, mam wieżę więcej i zastanawiam się, czy w ogóle przetrwam tę pozycję. I dobra, jakie mam pomysły? Mam pomysł, żeby zagrać na przykład F pięć. Bardzo smutny ruch, ale po biciu w przelocie mam tu. Mogę też odejść królem, żeby zejść ze związania i próbować poprawić moje figury w końcu. Może F sześć. Aha, ale nie, F sześć nie mogę, bo, bo nie mogę zbić skoczkiem. Odejdę królem. Odejdę królem, bo bardzo zależy mi na tym, żeby z tego związania zejść. Ta wieża za dużo krzywdy mi tutaj robi.
No widzicie, to jest taka pozycja, w której strasznie się muszę bronić. Bardzo mam mało dobrych ruchów, ale jeśli uda mi się ją ustać, no to mam taką dużą przewagę materialną, że, że muszę to po prostu wygrać. Bo tylko przeciwnik nie odpuszcza, on też poprawia swoje figury, on tutaj też ma bardzo dużo dobrych opcji. No i w tej chwili nie wiem, co zrobić na tego szacha, będę musiał zawrócić, a to tak... No nie uśmiecha mi się taki manewr. Może pionek F pięć teraz i po szachu król C osiem. Zróbmy tak. Zróbmy tak, a jak rywal zbije w przelocie, wezmę hetmanem. Jak dostanę szacha, to król E osiem. Aha, ale wymiana hetmanów i zdobywa gońca. No dobrze nie jest. I tego szacha dostaję. Ten, cały ten szach właśnie. Ten szach jest problematyczny. Ale jeśli nastąpi wymiana hetmanów, która następuje, dostanę szacha, odejdę tu, on zagra tędy, to się, to ratuje mnie fakt, ratuje mnie fakt, że nie dostaję mata. Co on tak, no mat w jednym masz, dobra, okej. Masakryczna była ta partia. Myślę, że fajna gra jak na setną partię serii. Ale było to jakieś kompletne szaleństwo, co tutaj się działo z tymi figurami. Zróbmy analizę. Dokładność po mojej stronie była niska. Po przeciwnika wysoka naprawdę. Ale ja chcę zobaczyć ten jego atak, bo no, no tutaj przesadziłem. Chciałem grać zbyt aktywnie i podjąłem dwie złe decyzje. Po pierwsze, hetman D sześć było złym ruchem, hetman C siedem było lepszym. I tak powinienem zagrać. Z jakiegoś powodu sobie ubzdurałem, że muszę mieć hetmana na lepszym polu, ale przecież gońca sobie blokuję. Nie wiem, kompletnie mi coś po prostu się przestawiło w głowie, zagrałem zły ruch i, i tutaj idąc za ciosem chciałem zdobyć dużo aktywności i zablokować tego gońca, ale, ale koordynacja pomiędzy moimi figurami była naprawdę bardzo słaba.
No i nie miałem jak zrobić roszady, kompletnie mnie to zgubiło. Tu w ogóle się okazuje, że cały mój pomysł z widełkami jest bez sensu. No ale ten atak, ten atak grał się trochę, częściowo grał się sam. Nie no, tutaj pięknie zagrał. No i ten mat, ten mat to jest majstersztyk. To, że tutaj tymi gońcami wjechał z wieżą mniej, widzicie. No to jest właśnie to, to jest właśnie to, że aktywność często jest dużo ważniejsza od materiału. Muszę powiedzieć, że przeciwnik zagrał piękny atak w tej partii. Bardzo mi się ten atak podoba i ten mat na końcu. Król w ogóle na wyjściowym polu skończył ostatecznie i na E osiem został zamatowany. No dobra, fajna partia, niestety nie po mojej myśli. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do wspierania kanału w dowolny możliwy sposób, zapisywania się do mnie na lekcje. I jutro lecimy dalej, walczymy dalej, wbijamy kolejne pułapy rankingowe, staramy się e, grać jak najlepiej, czy to kryzys, czy nie. I do zobaczenia.